Dlaczego boimy się rozwoju w relacji? Dlaczego boimy się tych zmian, które mają w nas nastąpić? A może dlatego, że jak się poznawaliśmy, to wszystko nam pasowało, wszystko było takie akuratne, bo i były motyle w brzuchu, i wszystko partner robił dla mnie, żeby po prostu było miło. A teraz nagle, kiedy jesteśmy już kilka lat po wspólnym życiu, zadajemy sobie jeszcze raz na nowo pytanie, czy ja rzeczywiście chcę tej zmiany. I zmiana budzi strach nie dlatego, że jest tą zmianą, tylko dlatego, że nie wiemy, jak to zrobić. A tu trzeba po prostu naturalnie pójść do szkoły, naturalnie się nauczyć po prostu różnego rodzaju zachowań, które spowodują, że spojrzymy na siebie zupełnie inaczej. Jakby wzniesiemy się trochę wyżej jakby w naszej relacji po to, żeby zobaczyć siebie i odświeżyć się właśnie z tymi motylkami, e, tylko już dwadzieścia lat później na przykład, albo piętnaście, e, gdzie jest cały czas ta sama atrakcyjność, ale jest też mądrość relacji, która powoduje, że stajemy się dla siebie nie mężem i żoną, ale partnerami, partnerami, którzy mogą na siebie liczyć. Zapraszam, OdNowa My już niedługo.